Hej, cześć, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z gry Block City Wars. To jest bardzo fajna gierka i polecam wam ją do pobrania. Okej, to poczekajmy tylko, aż się załaduje. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Oj, to troszkę długo trwa. Okej. Dobra. Okej. A więc lecimy już do naszego miasta, żeby trochę powojować. Okej. Okej. Okej, już za chwilę będzie. Już będziemy za chwilę grali. A to się teraz długo... Okej, jesteśmy. Wybierzemy sobie według mnie najlepszą broń. Okej, bo ta najszybciej zabija. I pierwsze, co bym chciał dzisiaj zrobić... Okej, pierwsze, co ja bym chciał dzisiaj zrobić, to lecieć po helikopter. Czemu on idzie z nożem? A ty, gliny, nic nie reagujesz. Ja myślałem, że on po mnie idzie. Okej, to lecimy szybko. O, tam widzę czołga, ale ja nie chcę czołga. To gdzieś jest wózek widłowy, ja to pamiętam. No, to niedaleko. O, jest wózek widłowy. Jedziemy. Wio! Okej, nie wiem. Jak nam się uda to przeżyć, to będzie cud. A. Jest, przyjechaliśmy. Jest! Okej, lecimy szybko do łódki policyjnej. I lecimy szybko po wymarzony helikopter. Musimy niestety skoczyć. Wow! Jest! Skoczyliśmy. Tutaj, ach. Tutaj mam nawet statek pancerny, który może strzelać. Ale okej, my na razie lecimy po helikopter. Helikopter.
Bo jak pamiętam, tu są też... O! Co ty chcesz ode mnie, babka? Babka, no co ty ode mnie chcesz? Nie chcę się na razie bić. Okej, tam są jeszcze też szybowce, jest taki duży samolot, ale niestety nimi nie mogę prowadzić. Jak widać, mogę prowadzić tylko helikopter i się teraz lecę zemścić na tej babce, która jest tu. O, albo rozwalimy jeden z czołgów. O tak, to jest genialny pomysł. Jest, pięknie. Dobry strzał. Okej, wystarczy teraz to auto zmiotnąć. Ten helikopter jest mega, tylko ma mało strzał. A! Do góry, do góry. Okej. Na razie nie zaparkujemy. Heh, zaparkujemy. Po prostu wypadamy z niego. Au. Okej, mogliśmy to zrobić w wodzie. Ale okej. On spadł, czy on nadal lata? On lata? On nadal lata, ja się. Ale okej, lecimy na statek pancerny. Łop. I jedziemy. Mamy dwadzieścia strzał. Okej. Hmm. Gdzie to jest? O, dobra. Lecimy. Bum, bum. Okej. Okay. O Jezu, jaki wielki statek. Się na niego dostaniemy? Dostaniemy się. A! O, jaki helikopter tam jest inny. Ale szybowców. O, to, to my to musimy wlecieć, spokojnie. Okej, jedziemy. Miód i lipa. Skacz! Ach, nie miałem szansy skoczyć. To jest taki słaby. Okej, ale mamy jetpack. Woohoo! Okej. A więc... No, znowu ktoś mnie zabić próbuje. To jaki grzech, Jezu. Wsiadaj, ja nie! Do tego helikoptera.
O ty, jak ja cię za chwilę. Nino, no to ty mnie pożałujesz. Okej, lecimy. Teraz w bok. Musimy ją zniszczyć. Gdzie jesteś? Nagle nikogo nie ma. Au! Okej, woo! No nie, no no. To tu jest tak płytko. Też się szybko chodzić muszę. O, łódź podwodna. Lecimy. Okej. Możemy to prowadzić? Chyba nie. Szkoda. Ale tutaj sobie można też auto kupić, no. Takiego super auto. Albo najlepsze jest tutaj. To jest takie mega auto. No, a które jeszcze nie mam odblokowane. O, fajny czołg. Najlepsze auto to jest to. Jak widać, wszystko ma na najwyższe. To jest mega auto. Na które akurat nie mogę sobie kupić, ale... Ale mi się uda. Okej. O, tutaj można bronię kupić. Okej, specjalne. Zobaczymy. Minigun, Hunter Rifle. Ciekawe, czy jest bazuka. Granat Launcher, o ładnie. Rocket Launcher, pięknie. Za dwieście złota. Ach, nie stać mnie. Okej, ale może chociaż będziemy stać na coś. Autopistol, dual pistol. Golden. Golden. Tak. Okej, więc może będziemy zbierać na Hunter. No. Damy, damage, co duży zadaje. Duży damage, duży damage. O Jezu, jaki tu mały. No już większy, już większy. O Jezu, jaki mały.
Okej, więc Hunter zadaje największy damage, więc na niego będziemy zbierać. Okej. Coś sądzę, że w tym odcinku tego nam się nie uda. Sensor bomb, grenade, sticky bomb, jetpack już mamy. O, niewidzialność możemy kupić. Bardzo fajnie. Mm, ściąłem się. Okej. Teraz pytanie, jak wrócimy? Lecę szybko tam i po łódkę. Mm, gdzie jest? Nie, tu łódki nie ma. Nie. Zabili mnie! Która świnia mnie zabiła? Gadać! Która świnia? Na stówę ten, bo ten ma pistolet. Na stówę. Okej, już się tym martwić nie będziemy. Ale ja się później pomszczę. Już po odcinku to ja się pomszczę, tak. Tak go załatwię, że, że mnie pamięta. Okej, gdzie to prowadzi? Na drugi koniec statku pewnie. No, gdzie jesteśmy? Łap! Okej. A tutaj może... Czym chcecie się przyjechać? Nie mogę. Oho. I mamy nasz pojazd. Lecimy. Bum! Au! Uciekaj stąd. Okej. Dobra, jedziemy. Lecimy, lecimy, lecimy. Gdzie to ja nie wiem. Przed siebie. To masz pecha. Okej. Oho, i jesteśmy. Mamy drugi helikopter. Okej. Okej. Kolekcjonuję helikoptery. Bierzemy ten, bo jest mniej zepsuty.
Okej. Bo weźmiemy sobie tego najmniejszego czołczka. Czołka małego. Okej, gdzie jesteś, czołgu mój? Mam. Mój wymarzony mini czołg. Okej, jedziemy. Wio. Z drogi! Puce. No, do tyłu i do przodu. Do tyłu i do przodu. No jedźże. Dobra. Więc jedziemy na, na misję. O Jezu, jaki tam statek wielkachny. O, mamy amunicję do czołgu. Okej, jedziemy naszym czołgiem na stadion. Achła. O, jesteśmy na stadionie. Pięknie. I właśnie tutaj na Stadionie Narodowym Polski, gdzie przegraliśmy sześć do dwóch. Chciałbym się z wami pożegnać. Jeżeli filmik wam się spodobał, nie zapomnij zostawić lajka. Więc to na tyle. Cześć, na razie i pa!